Apokalipsa dzień po dniu. Piołun. A imię gwiazdy brzmi Piołun. I trzecia część wód stała się piołunem i wielu ludzi pomarło od wód, bo stały się gorzkie. Apokalipsa, rozdział ósmy, wiersz jedenasty. Wśród roślin z rodziny Artemisia znajduje się Artemisia herba alba, gatunek rośliny z rodziny astrowatych, który rośnie dziko w basenie Morza Śródziemnego, znana również jako biały piołun. Cała roślina ma gorzki smak. Odmiana ta jest spożywana przez wielbłądy i kozy. Beduini używają jej również do parzenia herbaty. Uważa się też, że stanowi ona lekarstwo na dolegliwości żołądkowe. Z drugiej strony Artemisia absinthium jest toksyczna i halucynogenna i kojarzy się z odurzającym alkoholowym napojem nazywanym absyntem. W Piśmie Świętym piołun zazwyczaj symbolizuje gorycz i smutek. Lamentacje trzy dziewiętnaście. Król Salomon mówi o kobiecie, która ostatecznie staje się gorzka jak piołun. Przysłów pięć cztery. Piołun jest również symbolem bałwochwalstwa, powtórzonego prawa dwadzieścia dziewięć osiemnaście. W omawianym przez nas fragmencie reprezentuje apostazję Kościoła w Rzymie. Co oznacza wyrażenie wody stały się gorzkie? Cały ten werset przypomina przemianę wód Egiptu w krew oraz gorzkie wody Mara, które Bóg oczyścił dla Hebrajczyków. Zobacz, Księga Wyjścia siedem, piętnaście do dwudziestu czterech oraz piętnaście, dwadzieścia trzy. W obydwu przypadkach związek między wodą a życiem jest oczywisty. Woda ma kluczowe znaczenie dla podtrzymania życia, ale jeśli jest zanieczyszczona i gorzka, może zabić. Kiedy fałszywe nauki zostały wprowadzone do Kościoła, spowodowało to duchową śmierć wszystkich, którzy spożyli te trujące wody. Fałszywe doktryny nie tylko doprowadziły Kościół rzymski do odstępstwa, ale sprawiły także, że stał się bardziej konsekwentny w narzucaniu swoich nauk poprzez prześladowania. Dogmaty zostały podniesione do rangi praw państwowych, ponieważ jednak stały w sprzeczności z prawem Bożym, sprowadzały jedynie ucisk na tych, którzy pragnęli pozostać wierni prawdziwej wierze. Pokusa ulegania kompromisom była silna. Szybko przestrzeganie niedzieli stało się prawem, a zachowywanie szabatu zostało obłożone anatemą przez Sobór w Laodycei w trzysta sześćdziesiątym czwartym roku. Chrześcijaństwo było religią państwową, więc wydawało się, że przestrzeganie jego nauk jest rzeczą właściwą dla obywateli cesarstwa, ale było to śmiertelne oszustwo, szczególnie, że postępujące latami zatrucie Kościoła nie było już tak oczywiste. W tym wszystkim, co się wydarzyło, dostrzegamy przebłysk kryzysu, przed którym stoimy dzisiaj.
Poświęćmy chwilę na modlitwę. Panie Jezu, pozwól mi pozostać słodkim w Twoich oczach i pomóż mi być błogosławieństwem dla innych. Pomóż mi wiernie Ci służyć i uniknąć gorzkiego końca, z którym zmierzą się inni ludzie. Do dalszego studiowania. Księga Rut, rozdział pierwszy, wiersz dwudziesty. Księga Amosa, rozdział piąty, wiersz siódmy. Księga Jeremiasza, rozdział dwudziesty trzeci, wiersz piętnasty.